Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku z agar kropka i o, witam was bardzo, bardzo serdecznie, czy tam Agario, czy jak to się tam inaczej nazywa, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że nagram jeszcze tę grę i w sumie nie nagrałbym jej, gdyby nie jeden z was, jeden z widzów, który, który pod y, kilkoma filmami napisał mi właśnie komentarz, kiedy jest kolejny odcinek z Agario, kiedy coś tam, ja co myślę, kurde, nie wiem, no może go nagram, może na przykład dzisiaj skończył się spor, ja nie mam co wrzucić, powinno być, kurde, dzisiaj powinien, powinny być dwa filmy, bo mój challenge dalej trwa, a ja mam, mogę wrzucić dwa South Parki, bo tylko to mam, więc w sumie, no nie wiem, no nagram sobie Agario, tak sobie pomyślałem i możecie podziękować jednemu z widzów cholerka, nie pamiętam jaki masz nick, szczerze mówiąc, bardzo cię za to przepraszam, bo zapomniałem sprawdzić po prostu przed nagraniem. Ale wiedz, ty na pewno wiesz, że chodzi o ciebie, więc zagrajmy po prostu, zagrajmy. Nie grałem w to tak cholernie długo, tak dawno w to nie grałem, od ostatniego filmu chyba, naprawdę, bo nie grałem chyba pomiędzy filmami. Znaczy, na pewno coś tam grałem, ale wydaje mi się, że ostatni film, jaki nagrałem, to była moja ostatnia y, gra w Agario, tak mi się przynajmniej wydaje. Mamy fenomenalny kolor, naprawdę fenomenalny. W ogóle to stop, bo y, tutaj coś mi nie działa, ja chcę show mass. Show mass, oh yeah. I play as guest. No sorry, jeszcze raz, musimy zacząć od nowa. A w ogóle to możemy sobie jeszcze zrobić dark theme. O, o, o i zaczniemy grać od nowa. Nie, nie zaczniemy grać od nowa, ale zaczniemy grać teraz. Bardzo ładnie. Dlaczego na czarno? Bo tak mi się kurde jakoś spodobało, nie wiem. Zawsze grałem na białym tle, dzisiaj sobie zagramy na czarnym tle. Myślę, że będzie fajnie. Mam nadzieję, że podłożę jakąś muzyczkę tutaj, bo tutaj, tak jak właśnie sobie zauważyłem, kompletnie nic się nie dzieje, więc fajnie by było, gdyby jednak mimo wszystko jakaś muzyczka w tle była. Czy tego dałbym radę zabić? Chyba nie. O, Poland. Poland. Zostaw mnie, koleżko. Zostaw mnie. Dobra, tutaj od niego spierdzielamy. Ta gra jest kurde fajna, jest wciągająca, to troszeczkę straszne. Dobra, ten gość mnie prawdopodobnie będzie chciał zjeść. On się, on mnie chyba zjadł nawet po podzieleniu się. Czy ja dam radę zjeść Bułgarię? Chyba dam. Oh yeah, baby. Oh yeah, baby. Dałem radę zjeść Bułgarię. Oh yeah, baby. Orange też zjadłem. Nie wiem, jak on się nazywał, czy to był po prostu no name cell, czy, czy, czy co? Nie mam pojęcia. W każdym razie lecimy dalej, mam już dwieście czterdzieści punktów, idzie naprawdę, naprawdę sprawnie. Dobra, od, od tego koleżki to pouciekam, bo gość mnie chyba zje, chociaż nie, chyba... Ojej, ten to mnie zje. O cholera, jesteśmy zbyt blisko siebie z Danią. Danio, zostaw, no właśnie, wiedziałem, że tak to się skończy, wiedziałem. Byliśmy zbyt blisko siebie i gościowi opłacało się w nas wystrzelić, żeby zjeść nas obu. Ojeny. No i dupa. Wiedziałem, ja już wiedziałem, jak go zobaczyłem, to już wiedziałem. O kurde, jakie tutaj zrobili... Jakie tutaj zrobili w ogóle statystyki. Food eaten sto dwadzieścia pięć, highest mass dwieście sześćdziesiąt pięć, time alive <laughs> jeden dwadzieścia dwa, no to całkiem nieźle mi poszło. No i Two cell, cells eaten. Nie wiem, jak to się powinno. I top position żadna. No cholera, ja no. No cholera, no. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Turururum, tururum, tururururururum. O kurde, ale ten się nie będzie mną, mną przejmował, jestem zbyt malutki, żeby się... Ojeny, Skype, chodź, no chodź tu! No chodź tu! <laughs> Nie wiem, kurde, czy on chciał mi się oddać, czy nie i nie mógł, nie mógł trafić, czy chciał się ze mną po prostu pobawić. Wydawa- wydawało mi się, że gość chciał... Ojej, dobra, stąd to ja spierniczam. Że gość chciał mnie... Yy, chciał się do mnie włączyć, ale nie dał rady. O dobra, stąd trzeba spierdzielać, bo ten piu się zaraz podzieli i będzie bardzo, bardzo nieprzyjemnie. Oj, ten, ten plusik też się zaraz podzieli. Trzeba, kurde, uważać na tych wszystkich lu... Nienawidzę tej gry, nienawidzę tej gry. Okej, jak już raz pójdzie, to pójdzie naprawdę bardzo fajnie, ale zanim ten raz pójdzie, to kurde będziemy ginąć cały czas na samym początku. O kurde, Obama. <laughs> Cześć Obama. Cześć Obama. Dobra, wejdźmy sobie tu, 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 tu. Plup, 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 plup. Ciekawe, ile z osób, ile z was jeszcze gra w Agario. W ogóle to widać, że gra się naprawdę mocno rozwinęła od tego czasu, jak graliśmy, jak był taki wielki boom w Polsce właśnie na Agario. To gra dość mocno się rozwinęła. Te statystyki, te, te wszystkie opcje, jakieś YouTube, jakieś Facebooki, reklamy, wszędzie, kurde, w menu. Naprawdę widać, że, że, że fajnie, fajnie, fajnie. Wiecie, to może... Kurcze blaszka. Ja pierniczę, serio? Bo to się może wydawać, że to głupio, że oni mają, wiecie, reklamy, a to naprawdę, tak naprawdę jest bardzo fajnie, bo to znaczy, że się rozwijają, mogą ulepszać swoją grę, chociaż wątpię, żeby coś tutaj jeszcze można, dało się zrobić. Myślę, że to jest gra do pogrania tak sobie casualowo, to zawsze sobie można co jakiś czas sobie pograć. Nie grałem parę miesięcy, więc fajnie mi się teraz gra, ale szczerze mówiąc, no na dłuższą metę, no to, to nie jest fajna gra, no. Na dłuższą metę oczywiście, bo tak jak mówię, tak żeby sobie chwilkę pograć, no to jest zajebista. Ale na dłuższą metę zupełnie nie. Zupełnie się nie sprawdza. I need a sis. Mogę być twoją siostrzyczką. Zobacz, będziesz moją siostrą? O, zobacz. <gasps> Znalazłem siostrę! Zostałem jego siostrą, to troszeczkę chyba niedobrze, albo jej siostrą. Oj, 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 oj. Dobra, bardzo miło. Tutaj mamy koleżan- koleżankę naszą, stąd uciekam. To jest wirus, czy to jest cel jakiś? To jest jakiś cel, bardzo dobrze. Cholera, gość mnie zje. Gość mnie kurde zje. No dobra, na razie sobie uciekam. Nie będę tak wysoko podjeżdżał. O, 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 o. Ja pierniczę, no gdyby... Zacząłem podjeżdżać, bo widziałem, że gość po podzieleniu mnie nie zje, no nie? Ale podzielił się i zjadł w międzyczasie tamte kuleczki i już był w stanie mnie zjeść i zjadł też mnie, więc naprawdę fenomenalnie. Fenomenalnie. Kurna, jak się nie wiedzie, to się nie wiedzie, kurna, po całej linii, bez kitu, zawsze tak jest. Ale dobra, na spokojnie, na spokojnie. Pogramy sobie.
Damy radę. Tutaj jest Mars. Tutaj jest Obama. Coraz kurde silniejszy. Kurde. Okej, idziemy tu. Pam, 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 pam. Cholera jasna. Dobra, mamy siedemdziesiąt pięć celów. To jest całkiem nieźle. Znaczy punktów właściwie. W please, W please. No nie. Tamten, tam, tamten potrzebował siostry. Czy tam tamta potrzebowała siostry, no to mogłem jej dać, ale nie, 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 nie. Ta, takiemu to nie dam. Wun, wun. Piccolo, oni mnie zaraz wszyscy kurna zjedzą. Ten się we mnie podzieli, ten się we mnie podzieli. Zaraz wszyscy się kurna we mnie podzielą, ja umrę. Zaraz, nie podoba mi się to. Kompletnie mi się to nie podoba. Chodź tutaj, chodź, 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 chodź. Daj mi się, oddaj mi się, oddaj mi się, baby. O nie, on mnie zje. O kurde, niedobrze. Dobra, w dupie cię... Mhm. A no fajnie. Nie no, teraz to naprawdę zrobiłem. Łuh! Powiem wam, że jestem dumny z tego, że to zrobiłem. Dobra, dajcie, chociaż tego sobie zjem. Takiego awka. <gasps> Dajcie mi to, dajcie mi to, dajcie mi to. <gasps> Dobrze, dobrze, dobrze. Patrzcie, patrzcie, jak kurde się wycwaniłem. Oj, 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 oj. No dobra, chodź no tutaj. Dobra, ja uciekam na górę, nie będę się z tymi wielkoludami bił. I tak już całkiem sporo zdobyłem tego. Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. O nie, ten się zaraz podzieli. Chodź tu, wchłoń się. Wchłoń się, kurde, wchłoń się, wchłoń się. Dobrze, wchłoniło się, teraz mogę spierniczać na górę. Teraz już mogę spierniczać na górę. Oby się kurde nie podzielili we mnie. O kurde, ten gość Nuvenio. O shit, jak, co tutaj się dzieje w ogóle? Chcę to różowe, chcę to różowe. Dam radę to różowe? Dam radę to różowe? A, co tu się dzieje? <gasps> Tak, tak, tak. Widzieliście, co się stało? Mam już tysiąc punktów, zajebiście. Ale mi się udało, kurde, ledwo co, ledwo co, ale to było bardzo ryzykowne, ale opłaciło się ryzyko. Opłaciło się ryzyko i udało mi się zjeść i to, i to. Barako tam jest, widzę. Barack Obama pewnie. Okej, zjedz, zjedzmy ósemkę. osiem H, H, H. Nie wiem, o co tutaj chodzi, nie wiem, jak to się powinno wymawiać. H. Dobra, zjeżdżam tam na dół. Kurde, no zaraz satanist tam jest. <gasps> Ty zły człowieku. A tutaj jest jakiś, kurde, islamista, jakiś, jakiś kurde ISIS. To ISISu nie chcemy. Nie chcemy ISIS. Cholera. Gdzie tutaj jest, kurde... Jeny, no myślałem, że gdzieś tutaj już jest granica, ale najwyraźniej tutaj nie ma nigdzie granicy. I wcale nie będzie tak łatwo mi gości tam zjeść. No dobra, zjedzmy tego różowego. Różowy zjem cię, co? Kurde, już mam tylko dziewięćset siedemdziesiąt, no. Kurde, no niedobrze, teraz ten się tamten połączy. No nie powinienem tak gonić, tak, tak tych typów, bo jest ciężko, no ale ja byłem przekonany, że gdzieś tutaj zaraz jest granica, no nie wiem, gdzie tutaj jest ta granica, chyba jeszcze dość daleko. Chociaż nie no, już tyle idę w dół, że już zaraz musi gdzieś tutaj być, no nie wiem. Ej, no dawaj mi, dawajcie mi się, dawajcie mi się. No nie dadzą mi się, nie dadzą mi się, niedobrze. Zus, chodź tutaj. Zus. No chodź, może cię zjem, chociaż chyba go nie zjem, coś mi się wydaje, że go nie zjem. Chyba nie dam rady, jest za duży.
Jest chyba za duży. O, tutaj jest granica, no bardzo dobrze. Tego chyba nie zjem. Tak, o cholera, jakbym wcześniej poleciał, to bym go zjadł, bo on by nie miał jak uciec. I możliwe, żeby wpadł sam na, na tamto, wiecie, na wirusa. No ale dobra, no nie udało się, nie udało się. Spierdzieliłem troszeczkę akcji, nie pomyślałem, no i później już było za późno, więc niestety. Kurde, ale cały czas mam już prawie tysiąc punktów, a miałem przez chwilę tysiąc i jeszcze nie jestem w top dziesięć, więc nie bardzo mi się to podoba. Okej, tutaj widzę, że już dochodzimy do granicy. Jesteśmy w samiusieńkim rogu. No i jest niedobrze, no mogę sobie zgarniać te wszystkie i w miarę utrzymywać podobny poziom tych wszystkich moich kulek. No ale ogólnie to jest nie najlepiej. Mamy już tysiąc. Czy tego gościa damy radę zjeść? Damy, nie damy. No dobra, to idę sobie tutaj na górę. Mamy ponad tysiąc, ale cały czas jesteśmy, kurczę, nie jesteśmy w top sto, znaczy w top dziesięć, bo w top sto to myślę, że jesteśmy bez problemu, ale w top dziesięć nie jesteśmy. Facebook. Hmm, czy by Facebooka zdać, dać radę? Nie, chyba nie damy rady zjeść Facebooka, bo jest zbyt szybki. Okej, czy to jest Zeus? Nie, to jest Leo. Chodź tu, Leo. Teraz Leo, Leo, ciebie to muszę zjeść, kurde, bo ile można? Ile można nie jeść różnych, kurczę, tych... O, a może Buki? Buki, czy tam Bu-, Bokji, czy tam jak to się tam powinno czytać? Powinienem Exista zjeść, czy tam Exitx. Nie wiem, jak to się powinno czytać. Italii mnie zje. O, o, to jest mój obiad. To jest mój obiad. Lećmy tutaj. Czy mnie, kurde, Italii wspierało? Kurde, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Muszę tutaj wejść. <gasps> Oh man, oh man. On mnie zaraz zje po podzieleniu się? Nie, nie zje mnie po podzieleniu się. Bardzo dobrze, kurde. Ja muszę tych wszystkich zjeść tutaj, żeby oni się nie podzielili na tyle i nie, nie urośli na tyle, żebym ja ich, kurde, mógł zjeść cały czas, bo zaraz się okaże, że ja ich nie będę mógł zjeść. No nie, no nie, no nie, no nie, dawaj mi, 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 mi. No mi daj, mi daj. No i dupa. No i dupa, kurde, no zbyt blisko podszedłem, no zbyt blisko. No i spierdzieliłem, no. No i spierdzieliłem. Myślę, że to będzie jakieś ostatnie podejście. Ewentualnie. Czekajcie, czy ja posłodziłem herbatę? Posłodziłem herbatę, bardzo dobrze, to mogę ją sobie pić, bardzo fajnie. Bo zaschło mi w gardle. Okej, Barako, odejdź sobie. Ja przed chwilą byłem, kurde, tyle większy od niego i co? Dałem się w strasznie głupi sposób zjeść, byłem pazerny. Byłem, kurde, pazerny, widziałem, że gość się nie, nie rozpada, to może się nie rozpadnie jeszcze, co? No i się, kurde, rozpadł, no i dupa była. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Jest bardzo niedobrze. Okej. Jakoś przeżyłem. Jakimś cudem, nie wiem jakim.
Lincolnfe? Kurde. Dobra, lecimy. Mamy pierwszą setkę? Jeszcze nie. Jeszcze chwileczkę, dobra. Teraz mamy pierwszą setkę, więc zaczynamy bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Jak już jest seteczka, to nie jest tragicznie. Jak już jest seteczka, to nie jest tragicznie. Widzę, że jestem przy samej granicy, więc ciężko mi będzie spierdzielać jakby co. No ale tutaj jest bardzo często właśnie dużo takich... O, o, o. No chodź, koleżko. Może się pobawimy, co? Hmm. Kurde, ten mnie zaraz tutaj będzie próbował zjeść. O cholera, przed tym trzeba spierniczać. Pójdę tutaj, bo tutaj go już nie będzie. Stąd przyszedł, więc tutaj powinno być teoretycznie bezpiecznie. Zaraz zobaczymy. Tylko też nie ma właśnie tych małych kuleczek, ale widzę, że tutaj już są. Tutaj chyba nikogo dawno nie było, bo całkiem sporo tych kuleczek jest tutaj w okolicy. Ale ja to bym chciał kogoś zjeść, a nie kurde takie malutkie jeść, taki plankton. To mi się nie podoba. To mi się nie podoba, to nie jest ta gra, kurde, takie chodzenie i zjadanie tego gun gunwa, no. Chciałbym tutaj, wiecie, zapalować, poczuć, nie wiem, jakiś instynkt drapieżnika czy coś, kurde, no. A nie takie zbieranie, to, to, to tak jak w sporze, kurde, jest, że ja muszę, kurde, iść, zabijać, a nie, kurde, chodzić, zbierać sobie roślinki i śpiewać, kurde, i tańczyć razem z jakimiś tam obcymi sporami. Ja ich muszę mordować, no. Chodź. Chodź, śmieciu. <laughs> Co, myślałeś, że się będziesz bawił ze mną, tak? Ja się nie dam bawić. Wiem, że średnio mi się opłacało takie coś, takie rozbicie się, ale w sumie finalnie wyszło chyba dobrze, zwłaszcza że cholera, jak tutaj jest dużo tych tych. Bardzo ładnie, łatwiej mi to wszystko zbierać w momencie, w którym mam dwie kuleczki, więc w sumie wyszło chyba całkiem nie... Dobra, stąd uciekamy. Stąd uciekam, bo gość mnie zaraz dopadnie. Uciekam tutaj na górę. Tutaj był chyba jakiś jeden większy, więc trzeba będzie uważać, mieć się na baczności, ale jak na razie całkiem, w całkiem dobrym tempie rosnę. Chodź tutaj. Jeszcze mnie, jeszcze się tutaj... O dobra, już się łączę, bardzo dobrze. Zaraz się połączymy. Bardzo dobrze. Nie wiem, dlaczego ten gość na mnie wpadł. Dobra. Oby tamten nie, nie, nie zaczął iść w moją stronę. Chyba nie idzie w moją stronę, a ja sobie... Oj, dobra, idzie w moją stronę. O, damn son, damn son. Dobra, nie, nie da rady. Nie da rady mnie złapać, na szczęście. Kurde, już jest naprawdę... Było grubo. Ale dobra, mamy znowu siedemset. Mamy piętnaście minut prawie na liczniku, więc to jest moje od-, ostatnie podejście, od razu mówię. Jak zginę, to kończymy odcinek. Oczywiście będę się starał nie ginąć i przeciągać ten odcinek jak najdłużej. Chociaż teoretycznie, statystycznie im odcinek krótszy... O nie, ja tu zginę. Dobra, ten gość mnie nie powinien zjeść, więc spierniczamy we dwóch. Spierniczamy we dwóch, dawaj gościu. Dawaj gościu, teraz musimy być przyjaciółmi, nie możemy być wrogami. Chodź tutaj, no, daj się, daj się wpierdzielić. Bardzo chętnie bym cię zjadł. No i gość mi zgarnia wszystkie kurde kuleczki, no. Wszystkie kuleczki mi zgarnia. Taki cwaniaczek jesteś, co? Taki cwaniaczek.
O, bardzo ładnie. <laughs> Dobra. O, dobra, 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 pięknie, pięknie, pięknie. Mamy go, mamy go, mamy go, mamy czerwonego. Czy tam pomarańczowego i czerwonego chyba zresztą też. Chociaż nie, bo tutaj wcale nie jest tak blisko do tego. A, ja myślałem, że to już jest samiusieńki róg. A tutaj nie ma samiusieńkiego rogu. Szkoda. Wielka szkoda, bo już byłem pewny, że gość jak go ładnie spierdzielił mi. Fajnie, ładnie mu to poszło. Kurde, ja cały czas gonię tego czerwonego. Liczę na to, że mi się uda go złapać. Chociaż boję się troszeczkę tego X X X teraz w tym momencie. Ale jeśli zjem tego czerwonego, to nie powinien mi zagrażać tamten typek. No ale chyba go nie zjem. Ale to już jest granica. Czy ja się tu zmieszczę? Zmieszczę się. Dobra, bezproblemowo się tu zmieszczę. Bardzo ładnie, mam osiemset, niecałe, kurde, osiemset punktów. Czyli wcale nie jest tak dobrze, jakby się wydawało, że jest. O, dziękuję ci, koleżko, ale ja nie chcę, nie chcę się z tobą kumplować, więc sorry, Gregory. O kurde. O kurde, no. Ale nie chcę się z tobą kumplować. Mimo wszystko. Pam, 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 pam. Tego nie będę się wystrzeliwywał, bo się nie opłaca w niego wystrzeliwywać, jest zbyt mały. Ale może jeszcze troszeczkę tutaj podrośnie i coś tam pomyślimy. Dobra, ja pójdę tędy. Może, o, może tego. <gasps> Tutaj coś się dzieje ciekawego. Nie, nie da rady. Nie da rady, nie dogonimy ani jednego, ani drugiego. Czy ja teraz dam radę gościa zjeść? Chyba nie dam rady gościa zjeść, więc uciekamy stąd. Kurde, no nie jest zbyt ciekawie, szczerze mówiąc, w tym momencie. Nie jest zbyt ciekawie. Hmm, mam osiemset siedemnaście skora. Czyli to był mój rekord, tak? Najwięcej skora. Tak mi się wydaje, że osiemset siedemnaście to był mój max. Stąd się właśnie wziął ten score w lewym dolnym rogu. Agario Gamer. No nick to masz, powiem ci, kreatywny. Bardzo kreatywny. <laughs> Mój nick też jest fenomenalny, nie powiem. Ale no Agario Gamer, no to to... Prawda, mogłeś wymyślić coś lepszego. Okej. Co tutaj się dzieje? Wszędzie są jacyś tacy... O, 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 o. O, ja, on się wystrzelił, kurde, ja myślałem, że to jest wystrzelona z W, że ktoś kliknął W i ejectował troszeczkę masy. Ale najwyraźniej nie. Kurde, no już mam siedemset pięćdziesiąt, no nikogo nie mogę zjeść. No tak chodzę, chodzę i, i, i co? I nic. Chodzę i nic. Dobra, chodź tu, kurde, nie wiem. Wolałem się wystrzelić, żebym mi nagle nie spierniczył. Wojak. Dobra. Z wojakiem. Uciekamy od wojaka. Sobie podejdziemy, może ktoś sobie na mnie wpadnie czy coś. osiemset trzydzieści dziewięć masy, czyli już mamy więcej. O kurde, jeszcze ktoś mi pomógł, bardzo dziękuję. Naprawdę bardzo dziękuję. Stąd trzeba spierdzielać. Ten gość mnie nie zje, ten żółty na pewno. Czy tam zielony, czy nie wiem jak nazwać taki kolor. To jest taki, taki żółto-zielony, nie? Niby, niby, niby zielony, ale żółty i takie, wiecie, nie wiadomo, ni to, ni to to, ni to to. Dobra, zobaczmy. Ja bym się chciał... O, Reddit tam jest. Czy Reddit, Reddit był dziesiąty, ale widzę, że już spadł. No i on go zje, no i zaraz, kurde, no. Ja chciałem go zjeść, tylko właśnie nie mogłem się połączyć jeszcze. Już chciałem się łączyć, ale właśnie, no, no nie mogłem się połączyć, no. A chciałem poczekać, aż się połączę i wtedy. O, o.
Reddit mnie nie zje. Chyba. Chyba mnie nie zje. Przynajmniej na to liczę, że mnie kurde nie zje. Ej, Mohamed, czy mógłbyś pomóc mi? Why? Co? Nie widzę, jak się goś nazywa. Nieważne. Chciałem przeczytać jego nick i zrezygnowałem z tego, bo nie mogłem przeczytać. Nie wiem nagle, co się stało. Przepraszam, że tak piję tę herbatkę co chwilę, ale strasznie mi jakoś zaschło w gębie. Jak tak gadam, to to wcale nie polepsza sytuacji, powiem wam, więc muszę się napić. Swoją drogą to jedyne, czym ja się potrafię napić tak naprawdę, to jest woda, więc pijąc herbatkę to ja tylko sobie tak, wiecie, to nie jest lekarstwo na problem. Dobra, trzeba stąd spierniczać, tam pewnie zaraz będzie jakaś granica. Ja muszę spierdzielać, bo gość mnie połknie, jeśli na mnie wejdzie. Po podzieleniu się nie ma na to szans, żeby mnie połknął, ale jak na mnie wejdzie, to mnie połknie, więc trzeba tutaj uważać. To jest moje lekarstwo, znaczy lekarstwo, to jest moja szansa. O kurde, co on taki szybki jest? Posrało cię coś, koleżko. Dobra, na spokojnie. Wcale nie jest taki szybki, to się tak tylko wydawało, bo ja poszedłem w dół, a on cały czas szedł na ukos. Dlatego mnie gonił. Kurde, tutaj jest szansa, tutaj jest szansa. O dobra, tutaj trzeba. Tutaj trzeba podlecieć, tutaj trzeba podlecieć. O, need bro, need bro. C I A. Kurde no. No i zobaczcie, nic się nie stanie. Umrę. O, chodź tutaj, chodź, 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 chodź. No nie, no nie, odda mu się. Kurde no. Yy, dobra. Ciek, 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 proszę, proszę, mój, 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 mój. O nie, no i dupa. No i dupa, dobra, uciekł, uciekł. Uciekł nam obok, cholera, jakbym wiedział, gdzie są granice, no to już bym był większy, no. Ale nie wiedziałem, gdzie są granice, no i... No i dupa. Znowu, kurde, mam osiemset czterdzieści, znowu mi masa spada cholernie. Ten Reddit tutaj cwaniaczy. O, I ate you. <laughs> Takie ate. <laughs> Taka gra słów, bardzo śmieszna. Naprawdę, tak się uśmiałem, mówię wam. A gość jest pierwszy w ogóle, czyli to nie jest jego największa kulka, to jest jedna z jego wielu kulek, więc bardzo dobrze, że tam nie poszedłem. Tutaj jest Barack Obama. Barack Obama. Barack Obama. Barako. Pewnie tak się nazywa. Bo widziałem gościa, który się nazywa Barack, ale co, może się jakoś źle napisał, nie wiem, nie mam pojęcia. Boom, bitch, get out the way, bitch, get out the way. Pięknie. O, pięknie, teraz to mi, koleżko, pomogłeś, teraz to ja ci dziękuję bardzo. Teraz to ja ci bardzo dziękuję. No dobra, to lecimy dalej. Mamy tysiąc trzysta sześćdziesiąt punktów, czyli już zaczyna być w miarę, w miarę w porządku. Zaczyna być w miarę w porządku. Kurde, nie chcę, żeby ten odcinek był, trwał zbyt długo. No ale dobra, jeszcze mamy czas, jeszcze mamy dziewięć minut teoretycznie. A później się chyba zabiję, bo nie chcę aż tyle grać w tę grę, no bo ileż można grać w Agario? Ileż można grać w Agario? Chociaż pamiętam, że pierwszego dnia, jak zobaczyłem tę grę, to graliśmy z moim bratem całą noc. Dosłownie, nie spaliśmy, graliśmy w Agario.
Autentycznie. <gasps> Jaki lamus! Jak mnie porobił! Nie wierzę. Nie wierzę. Ale się dałem zrobić chamsko. A się dałem zrobić. Ja pierniczę. Się dałem zrobić. Matuch. No dobra, na spokojnie. I eat you. O, dobra, czyli mamy obiadek. Mamy obiadek, dzień dobry. Dzień dobry, mamy obiadek. Bardzo ładnie. Teraz to zapiernicza, zapierniczać. No dawaj, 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 dawajcie. Dawajcie, gdzie to się kończy? Niech się ta mapa kończy, no. No i się nie kończy, no i goście mi uciekną obaj. Ja pierniczę. Dobra, chodźcie tutaj, kurde cwele. Lecę na was, lecę tutaj na was. Norway, chodź Norway. Norway, do mnie, do mnie idź Norway. Co to jest? Że kurde chciał iść do, do tamtego, się, się mu oddać, ale na szczęście mu się nie udało. Całe szczęście, kurde. No dobra, widzę, że tego gościa chyba raczej nie złapię. Z ProGamer, też zajebisty nick. Polecam. Dobra, spierniczamy. Znaczy, oni mnie nie zjedzą. Ale ja ich też nie zjem, więc to nie ma żadnego sensu. Tylko derp na, mnie może zjeść. I derp mnie chyba zje. I to będzie chyba koniec. On mi zje jedną kulkę, a druga przeżyje. O, ale to było głupie. Dobra, to już było w ogóle głupie. Mogłem tego nie robić. Mogłem po prostu uciekać, tak to by mi jedna przeżyła. Ale okej, mamy koniec. Top position osiem byłem przez chwilę, więc całkiem, całkiem nieźle. Nie było takiej tragedii. Nawet nie zauważyłem, kiedy byłem tam. Food Eaten tysiąc trzysta dwanaście, Cells Eaten trzydzieści dwa, Tame Alive jedenaście dwadzieścia dwa, całkiem nieźle. Leaderboard time dwadzieścia osiem sekund, no to rzeczywiście mogłem nie zauważyć, więc no cóż, tysiąc pięćset piętnaście masy miałem najwięcej. Więc dzięki wam serdeczne za oglądanie, to było na tyle w tym odcinku. Jeśli chcielibyście jeszcze więcej Agar kropka io, jeszcze więcej na moim kanale, chociaż już kiedyś dużo było tego. Nie wiem, czy to jest ostatni odcinek. Jeśli będzie dużo łapek, powiedzmy sto, to lecimy z kolejnym odcinkiem. Jeśli będzie sto łapek. Jeśli nie będzie stu łapek, no to będziemy myśleć nad innymi grami. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, więc na razie cześć, do zobaczenia w następnym odcinku i siema!